Władzę wzięli ci, dla których samo sprawowanie władzy, dla których panowanie nad człowiekiem, dla których brutalna eliminacja konkurencji stało się celem samym w sobie. Patologiczne rządy Jarosława Kaczyńskiego i Prawa i Sprawiedliwości. Ja mówię o tym naprawdę serio. I nikt przyzwoity z ludźmi, którzy doprowadzili do tego kryzysu politycznego, nie będzie się układał. I ja też mówię serio, nikt przyzwoity dzisiaj nie powinien z nimi współpracować.
Obiecywałam wprost przeciwnie.
Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Moja kampania była pod hasłem nigdy z PiS-em, nigdy z PiS-em.
A fuj, proszę nie kłamać, proszę nie kłamać.
No, ja mówię prawdę, nigdy z PiS-em, nigdy z PiS-em, nigdy w Warszawie z PiS-em.
Dzisiaj występujecie, proszę sobie przypomnieć.
To była moja kampania.
Panie, mogę.
Proszę,
Seksizm. Za to na Zachodzie pan wyleciał z takiego studia.
ale proszę pozwolić skończyć. Ale jest pani, ale świetnie.
Nie wolno. Sprzeczne z konstytucją. Pan naruszył polską konstytucję, bo pan jest typowym seksistą.
Jest pani również politykiem, jest pani...
Pan nie znosi kobiet.
Wyssali z wielu życie, zabrali godność nam. Stworzyli kraj żebraków, twierdząc, że wszystko gra. Z uśmiechem na ekranie szyderców leci show. Lwie paszcze otwierają, pożerać ciągle chcą. Nikt cię nie broni, Polsko, gdy wokół głodne psy. Upokorzony naród, cierpienie nędzą łzy. Nikt cię nie broni, Polsko, gdy wokół głodne psy. Upokorzony naród, cierpienie nędzą łzy. Gdy mordy swe utuczą, kolejni pchają się. W korytary je włożą i zaczną doić cię. Lecz karmy wnet zabraknie i w stołki wbiją kły. A role się odwrócą i kopa dam im. Nikt cię nie broni, Polsko, gdy wokół głodne psy. Upokorzony naród, cierpienie nędzą łzy. Nikt cię nie broni, Polsko, gdy wokół głodne psy. Upokorzony naród, cierpienie nędzą łzy.